Hej, witajcie kochani w kolejnej misji kampanii militarnej z Twierdzy trzy, z tej strony DaaNieeLuuS. Będzie to Czarny Kostur. Przed nami bardzo ciekawa, przemyślana i trudna misja. Będziemy mieli do dyspozycji trochę wojska i naszym zadaniem będzie zdobycie zamku. Po drodze będziemy musieli przejść przez liczne mokradła i pokonać porozrzucane po całej mapce oddziały wroga. Przegrywamy w momencie, kiedy nie pozostanie nam żadna jednostka do dyspozycji. Także tak jak powiedziałem, gra będzie wymagająca i mocno strategiczna. No i ciekawy, ciekawy bardzo jestem, co tutaj się podzieje. No i jesteśmy na mapce. Jak widzicie, mam do dyspozycji garstkę chłopów, dokładnie dwudziestu ośmiu, czternastu knechtów i czternastu łuczników. Przed nami oczywiście wrogowie, kolejno porozstawiani w miejscach na mapce. Jestem ciekawy, czy przypadkiem z krzaków nie wyskoczy jeszcze ktoś dodatkowo. I tak jest tego sporo. Nie wiem. Hmm, aha. Z tego co widzę, są tutaj dwa miejsca na przeprawę do zamku. Hmm. No, będzie ciekawie, będzie ciekawie. Dobra, nie pozostaje nic innego jak zacząć. Na początek moi łucznicy.
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
Tu mamy jednego ziomka na rozgrzewkę.
Ruszamy! Rozkazy, panie.
Knechtów ustawiłem sobie w linii, bo stwierdziłem, że to będzie bardzo przydatne.
Jak każesz, panie.
Właśnie w takiej formacji. No i chłopi.
Panie? Ruszamy!
Na razie gdzieś z boku, żeby nie przeszkadzali.
Świetnie. Idziemy! Moi lojalni łucznicy.
Łucznicy tutaj. Dobra. Teraz ustawmy sobie knechtów w tym miejscu dokładnie.
Baczność! Tak, panie.
Zaznaczmy chłopów.
Nowe zadanie?
Chłopów sobie ustawię. Oj, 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 oj.
Ruszamy!
Łucznicy
Gotowi, panie.
tutaj.
Łucznicy, ruszać!
Panie, kilka oddziałów wroga patroluje ten teren. Powinniśmy spróbować rozprawić się z nimi tak cicho, jak to możliwe.
Dobra, zobaczmy, czy się powiedzie. Ładować te łuki i naparzać w niego, jest tylko jeden.
Wyruszamy!
Łucznicy, ruszać!
O, ktoś biegnie. Cofać się.
Jesteśmy w drodze. Ruszamy!
Cofać się. Robimy linię.
Formować linię!
Chłopi.
Mój panie?
Nie za wcześnie na to?
Chłopi tu.
Na nogi, chłopcy!
Nowe zadanie?
Nasze łuki zaśpiewają!
Łucznicy tu. Knechci
Gotowi, panie. Nowe zadanie?
tutaj.
Jak każesz, panie. Ruszamy, panie.
No, strzelajcie ich proszę z tych włóczni.
Gotowi, panie.
No.
Jesteśmy w drodze.
Oczywiście nie wyszło tak jak chciałem.
Zwarci i gotowi.
Na twe rozkazy, panie!
O kurczę. Ale to chyba nie problem będzie. No, okej. Wow. Dość trochę mało tego wojska tak na dobrą sprawę w porównaniu do tego, co
Dobrze, nasze łuki się niecierpliwią.
tu będzie się działo, bo widzę, że e, tych niespodziewanych ataków może być jeszcze kilka do przejścia e, masa drogi. No ale nic, zobaczymy, co się podzieje. Dobra, jak widzicie, e, trochę wojska jeszcze zachowałem, przesuwam się cały czas w tą stronę. Przede mną chyba nic nie ma aż do tego miejsca, ale nie wiem, zobaczymy zaraz, co się podzieje. Na razie chłopami poszedłem trochę do przodu, bo jest ich najwięcej. Straciłem sporo łuczników, muszę o nich bardziej zadbać.
Mój panie?
Panie, to patrol wroga. Wygląda na to, że nas dostrzegł, więc lepiej się pośpieszmy.
Jaki patrol wroga? Na mapce nic nie widzę. O, coś się przemieszcza.
Na twe rozkazy, panie!
No i właśnie to jest to. Niestety co jakiś czas
Ruszamy!
atakują nas tacy. Nie, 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 nie. Knechci cofnąć się.
Zwarci i gotowi.
Czy oni są na olimpiadzie?
Każesz, panie. Ruszamy, panie.
Dobra, mają już dzidy naszykowane, to niech odpalają, panowie. Cofać się, cofać się, nie tam.
Na pewno, panie? Nie wiem, jak to zrobić.
No.
Natychmiast, panie.
No z głową, ludzie, z głową.
Włócznie naprzód.
Uff, no i właśnie to jest to, ale dobra, poradziliśmy sobie i mam nadzieję, że poradzimy sobie z następnym oddziałem. Dobra, zauważył nas jakiś patrol, ja wycofuję wojsko. No panowie, szybciej! Boże, jak oni się ruszają.
Nie za wcześnie na to?
Podejść tu, podejść tu, wieśniaki.
Znowu idziem.
Rozkazy? Wyruszamy.
Podchodzimy.
Panie?
Wieśniaki do przodu.
Cześć, szefie. Świetnie.
Baczność! Nowe zadanie? Tak, panie.
Dobra, łucznicy chyba sobie z nimi poradzili, ale z nie wszystkimi z tego co widzę, bo ktoś jeszcze strzela, no chłopaki.
Panie?
Ogień!
Baczność!
Knechci.
Ruszamy, panie.
Ustawić się w linii i naparzać, skoro tamci nie chcą się bić. No, chyba się udało. Nie pozostaje nic innego, jak wysłać knechtów, znaczy nie knechtów, tylko chłopów, żeby skasowali to.
Nie za wcześnie na to?
Mam nadzieję, że się przy okazji nie pozabijają. A zostało mi dwadzieścia jeden osobników takiego silniejszego wojska.
Warci i gotowi. Wyruszamy.
Mam nadzieję, że jest to liczebność wystarczająca.
Włócznie naprzód! Trzymać szyk.
Idziemy, idziemy.
Tak jest, panie. Natychmiast, panie.
Przypuszczam, że zaraz się podzieje jakaś komedia.
Wyruszamy.
O Jezus Maria. Już dwóch poległo. O, następni. To się to ciemno widzę. No ludzie.
Co tam?
No dalej naparzać. A czemu ja tego zaznaczyć nie mogę?
Naprzód, chłopcy!
No dacie radę, dacie radę, radę znaczy. Chociaż jeszcze kawałek, żebym ja miał w ogóle którędy przechodzić. No. To co? Dacie radę jeszcze kawałeczek?
To prawdziwa rzecz.
Czy popadacie już jak muchy? To prawdziwa rzeź, ale teksty. No dają radę chyba. Wolę to skasować, bo jeszcze ci moi alkoholicy jak powpadają w to, to będzie żenada. <clears throat> A kogo ja mam przed sobą tak przy okazji jeszcze? Oho. Tu jest jakiś oddział. Trzech łuczników. No może tego zbyt dużo nie jest, ale
Przebierać żywo nogami.
Panie.
mam troszkę
Trzymać szyk.
złe przeczucia, ale to może tylko przeczucia.
Wyruszamy.
Ruszać, ruszać chłopaki, ruszać.
No jasne. Ruszamy.
Panowie do przodu, wy i tak zginiecie już.
Idziemy.
<laughs> Nie chcę być złym wróżbitą,
O, rozkazy.
Zwarci i gotowi.
ale niestety nie przewiduję dla was nic lepszego. Nie zostawiłem tu żadnego wojaka, nie. Dobra, teraz by pasowało ich jakoś tak zjednoczyć,
Cześć, szefie. Świetnie.
Tak jest. Trzymać szyk.
bo się zbliżamy do nich.
Eee, no to wy tu.
Natychmiast, panie. Tak?
Chłopi. Chłopi do przodu.
Na nogi, chłopcy!
Knechci na rozkaz. Tak jest.
W linii, w linii chłopaki, trzymajcie linię. Ja knechtów zaraz cofnę.
Baczność. Tak, panie.
Niech łucznicy naparzają. Mam nadzieję, że zdejmą najpierw łuczników. Knechci się cofną, naładują włócznie i będzie ogień.
Na swe rozkazy, panie. Ruszamy!
Rozkazy, panie.
Knechci do tyłu, knechci do tyłu.
Tak jest, panie. Włócznie naprzód.
Dobra, kilku się chociaż cofnęło, to już jest dobrze.
Tak jest, panie.
Trzymać się tam, trzymać się tam, łucz... Jeszcze mam dwóch łuczników. No ładować te włócznie. Cofać się!
Jak każesz, panie.
Dobra, udało się.
Baczność natychmiast, panie.
Ale to, co mi zostało, to jest po prostu makabra.
Jak każesz, panie.
A jeszcze przede mną jak będzie jakieś wojsko, to ja dziękuję.
Ruszamy, panie. Włócznie naprzód.
Dwóch łuczników, no nie jest najgorzej.
Ruszamy, panie.
Dobra, ja będę powoli tak sobie podchodził, a jak coś się podzieje, to zaraz do was wrócę. Dobra, zbliżam się do murów miejskich.
Żebrze i szyki.
Ale jeżeli tam czeka na mnie jakieś wojsko, którego ja nie... A, są łucznice.
Knechci naprzód.
To nic ciekawego mnie tu nie spotka.
Knechci, ruszajcie na mury.
Mój panie, Lord Czarny Kostur otworzył przed nami bramę.
No i zobaczymy, co się podzieje.
Zwyciężyliśmy, panie!
No. Jakimś cudownym, fantastycznym fartem się udało. Cóż mogę o tej misji powiedzieć? Kombinujcie, róbcie linię, korzystajcie z linii, ustawiajcie tych wojaków w linii, puszczajcie raz jedną grupę wojska do przodu, raz drugą, czasami chłopów, chociaż i tych akurat bym radził zostawić na troszeczkę później, bo oni, jak widzieliście, przydadzą się do niszczenia tych barykad w postaci naostrzonych kołków. No i cóż więcej. Życzę Wam powodzenia, mam nadzieję, że materiał się podobał. Zapraszam na kolejne, trzymajcie się, do usłyszenia.